Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy kolejny taste test, ponieważ dawno na moim kanale nie było taste testu, a bardzo często o nie pytacie. I dzisiaj ten taste test będzie troszeczkę wyjątkowy, ponieważ na końcu filmiku będzie mały bonus, także radzę Wam zostać ze mną, a jeżeli Wam się naprawdę nudzi w trakcie, to po prostu <laughs> przewincie do końca, żeby zobaczyć, o co z tym bonusem chodzi. A dzisiaj próbujemy chipsów plantanowych. I tutaj właśnie mam trzy takie smaki. Jeżeli chodzi o same plantany, to możecie zobaczyć, czym są plantany w moim innym filmiku, podlinkuję Wam go tutaj na dole. To są po prostu takie banany warzywne, czyli bardzo mocno skrobiowe banany, które mogą być odpowiednikiem ziemniaków. Można jeść je na, całkowicie na wytrawnie do różnych dań mięsnych czy z innymi warzywami. A dzisiaj sobie sprawdzimy, jak plantany sprawdzają się w roli chipsów, czyli skoro są odpowiednikiem ziemniaka, no to logiczne staje się, że można z nich też zrobić chipsy. Kupiłam wszystkie te trzy paczki w moim tureckim osiedlowym sklepie, czyli są one dostępne tutaj dla mnie, ale nie jest to jakiś produkt szwajcarski absolutnie, po prostu Turek sobie je sprowadził. Nie widziałam ich też nigdzie indziej, także są dla mnie troszeczkę takim towarem unikatowym. I mam tutaj trzy smaki. Pierwszy to jest po prostu z solą morską. Drugi to są naturalnie słodkie chipsy plantanowe. Zobaczymy, co to będzie. I trzecie są z dodatkiem chili. Teraz jeżeli chodzi o te, o skład tych chipsów, to zgodnie z zapewnieniami producenta na opakowaniu mamy napisane, że jest tu sto procent naturalnych składników i zero tłuszczów trans, co mnie bardzo, bardzo, bardzo cieszy. Myślę, że zaczniemy, może zacznijmy od tych naturalnie słodkich, bo wyglądają na takie, które mają najmniej dodatków w sobie. E, tutaj jest jeszcze troszeczkę napisane o tym, co to są plantany, że jest to rodzaj bananów do gotowania, które mają super wartości odżywcze i pyszny smak, ble, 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 że są w, popularne w wielu tropikalnych regionach, no i jakieś tam takie dane. Nasze plantany pochodzą z małych plantacji wzdłuż, Pacyfik-, wzdłuż wybrzeża, Pacy-, wybrzeża Pacyfiku w Ekwadorze. Zbierane ręcznie, kiedy osiągną idealny poziom dojrzałości, są przerabiane, przetwarzane, póki są świeże, zachowując w ten sposób wszystkie swoje naturalne walory i słodki smak. I tutaj mam w składzie siedemdziesiąt jeden procent plantanów, nieuwodornione tłuszcze roślinne, Koniec. Czyli wygląda na to, że są to po prostu plantany smażone w tłuszczu. Nie jest to y, po prostu jakaś esencja super zdrowia, bo jest to smażone w tłuszczu. Ale co mi się bardzo podoba, to to, że ma to bardzo prosty skład, te tłuszcze nie są syfiaste i, no i plantany też mają dobre wartości odżywcze i widać, że tutaj jest kładziony nacisk na to, żeby te wartości zachować. Dlatego bardzo spodobała mi się ta przekąska jako odpowiednik takich naszych przemysłowych chipsów, które po prostu są już smażone na nie wiadomo czym. I wygląda na to, że będą one naturalnie słodkie, czyli pewnie były zebrane, kiedy były naprawdę już dojrzałe, tak jak zresztą tu piszą. Otwieram. Mm. Pachną naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Nie wiem, czy zobaczycie, co tu jest w środku. Nie pachną w ogóle takim smażonym, ciężkim czymś. O, widzicie? Tak wyglądają. Pachną tak świeżo, tak no naprawdę fajnie, jakbyśmy troszeczkę mnie przenoszą w takie wizje letnie. Jest koniec listopada, trzydziesty, więc wizje letnie są jak najbardziej wskazane. Kojarzy mi się to z takim leniwym popołudniem na plaży, kiedy leciutko zachodzi słońce i już nie jest tak strasznie upalnie, mamy ochotę coś zjeść, ale nadal, żeby nie był to jakiś wielki i ciężki posiłek. Także dobra, próbujemy tych naturalnie słodkich plantanów. Widzicie, kolor mają piękny, taki trochę żółtawy, naprawdę słoneczny i poprawiający humor. Zobaczymy, jak smakują. Są mocno twarde, mocno chrupiące. Smak mają bardzo, bardzo naturalny, ale no, muszę przyznać, <laughs> dużo lepszy niż jak po prostu piekę sobie plantany w piekarniku. Widać, że zadbano tutaj o to, żeby te plantany były dojrzałe, o co ja niestety e, nigdy tak nie dbam. Jakoś nie umiem tego zaplanować i poczekać, aż mi dojrzeją te plantany i robiłam je, gdy były niezbyt dojrzałe i trochę za suche. A to jest naprawdę bardzo smaczna sprawa. Mają taki lekko, absolutnie nie smakują jak banan. Smakują troszeczkę jak taki ziemniak z inną konsystencją całkowicie. Nie jest to taka chrupkość normalnego chipsa, jest to zresztą grubszy płatek. Jest to bardziej taki twardy i bardziej skrobiowy smak, konsystencja bardziej taka twarda i skrobiowa, zbita. I mają w tle taki posmak właśnie owocowy, ale nie bananowy. Taki świeży, troszeczkę może cytrusowy, coś w tym stylu. Także uważam, że naprawdę jest to fajna przekąska. Zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć, jakie są wartości odżywcze tego. Tutaj jest siedemdziesiąt pięć gramów i to są trzy porcje. Jedna taka porcja ma sto sześćdziesiąt kilokalorii.
Czyli całość tej paczki ma no czterysta osiemdziesiąt kilokalorii. Jest to dosyć ciężka paczuszka, bo one są grubawe. Także no tak jak mówiłam, nie jest to rzecz, która jest bardzo dietetyczna, ale nadal ja uważam, że nie jest to rzecz jakaś po prostu niezdrowa. Jest to fajna, sycąca i trochę kaloryczna, ale nadal fajna przekąska. One mają osiem procent błonnika, także jest naprawdę sycąca ta rzecz. Powiem Wam, że już zjadłam jedną <laughs> paczkę kiedyś, dlatego wiem, że jest sycąca, bo naprawdę bardzo mnie nasyciła. No ale będę jej próbowała jeszcze raz, nie powiem Wam, która to była. <laughs> Chociaż łatwo się domyślić, którą ja mogłam wybrać. Dobra, następna to jest y, paczka z solą morską. Y, I w składzie mamy siedemdziesiąt procent plantanów, znowu nieuwodornione tłuszcze roślinne, sól morska i koniec. Jeżeli chodzi o kaloryczność, o tu mamy troszeczkę mniej, czterysta pięćdziesiąt kalorii w stu gramach. Nie wiem, jak to się dzieje, skoro jest o jeden procent mniej plantanów, dalej jest tylko olej i sól, której na pewno nie ma bardzo dużo, bo byłoby to niejadalne. A jest no, znacząco mniej, znacząco, no, jest to jakaś zauważalna różnica w kaloriach, także to mnie dziwi, no ale nieważne. I te pachną już troszeczkę inaczej, nie wiem dlaczego, bo te pachną taką właśnie, taką morską bryzą i takim delikatnym jedzeniem z nadmorza, ale nie tak ciężko i, i czymś bardzo smażonym. A te przez to pewnie, że mają sól, pachną jeszcze bardziej świeżo i już w ogóle tutaj kompletnie nie czuję smażenia. Tu jest leciutko wyczuwalne, ale przyjemnie, nie tak jak potrafią śmierdzić smażone ryby czy frytki nad morzem. A tutaj kompletnie tego nie czuć. Jeśli chodzi o ich wygląd, o, no to wyglądają praktycznie tak samo, chociaż mam wrażenie, że są bardziej takie jakby kruche. Tam nie było takich połamanych i cienkich elementów, a, a tutaj jest ich sporo. Może tak się trafiło, że były jakoś cieniej pokrojone. Spróbujmy, jak smakują. Są pyszne. Tutaj nie ma już w ogóle owocowego posmaku w tle, nic a nic. Czyli myślę, że te plantany były zerwane, gdy były dużo bardziej dojrzałe, a te, gdy były mniej dojrzałe. I tutaj czuję taki bardzo delikatny, plantanowo właśnie <laughs> ziemniaczany smak i tę sól, która jest perfekcyjnie wyważona. Nie są to chipsy za mało słone ani przesolone. I świetnie ona jakoś tak podbija ten smak. Mm.
Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mi smakują. Nie wiem, do czego mam porównać ten smak. No nie jest to smak bananowy. Nie ma już kompletnie nuty owocowej, ale też nie jest to ziemniak. No smakuje to <laughs> trochę inaczej, ale bardzo, bardzo dobrze. Nie wiem też, czy lepiej niż chipsy ziemniaczane, bo nie mi to oceniać, każdy ma jakiś swój gust. Dla mnie są troszeczkę lepsze, ponieważ chipsy ziemniaczane, nie wiem, mam z nimi problem. Smakują mi może pierwsze dwie sztuki, a potem czuję się taka przytłoczona, jest mi za ciężko. Czuję, że zjem coś bardzo, bardzo niezdrowego. W przypadku tych chipsów może to jest złudne, ale kiedy zjadłam tę paczkę jedną, którą zjadłam na razie w życiu i postanowiłam nakręcić dla Was test smaku, bo mi smakowała, nie miałam tego efektu przytłoczenia i tej ciężkości. Czułam się jak po takim dobrym, solidnym posiłku, ale nie posiłku, który mi zaszkodził, także tu jest taka różnica. Zbliżamy się do ostatniej paczki i to jest paczka z dodatkiem chili. siedemdziesiąt procent plantanów, znowu nieuwodornione tłuszcze roślinne, sól morska, naturalne przyprawy, kwas cytrynowy. I też czterysta pięćdziesiąt kilokalorii w siedemdziesięciu pięciu gramach, czyli w tej paczce. Te pachną bardzo podobnie do tych, ale to, co wyraźnie tutaj czuć, to właśnie tę odrobinę cytryny, czyli takie kwaskowate coś czuć w powietrzu. Tak wyglądają. Są troszeczkę bardziej czerwonawe. Myślę, że to przez dodatek chili. No i jak smakują? Mm. Pycha. Jednak ta wersja smakuje mi najbardziej, bo lubię taki lekki, pikantny ładunek. One są naprawdę bardzo mało pikantne. Jest to coś, co czujemy z tyłu na języku po zjedzeniu już takiego chipsa i świetnie moim zdaniem podbija to ten smak plantana. No i daje taką, nie wiem, mnie potrawy, które mają jakiegoś kopa, satysfakcjonują bardziej niż te, które go nie mają. <laughs> Niemniej jednak wszystkie były bardzo dobre, ale te są zdecydowanie najlepsze jak dla mnie i najbardziej warte uwagi może. No to już wiecie, które <laughs> wcześniej jadłam i które wybrałam jako pierwsze do próbowania. Teraz pora na obiecanego bonusa, a bonusem jest po prostu konkurs. Jako że jesteście widzami mojego kanału, a mój kanał jest głównie spożywczy, stwierdziłam, że najlepszą nagrodą po takim właśnie konkursie będzie coś spożywczego. No i <laughs> nie trudno się domyślić, że nagrodą jest taki właśnie zestaw trzech smaków plantanowych chipsów. Każdy konkurs ma jakieś warunki, także i ten musi je mieć, i ten będzie miał trzy kroki, które powinniście spełnić, żeby zostać zwycięzcą mojego konkursu i dostać ten zestawik plantanowych chipsów. Pierwszy krok jest taki, żebyście byli subskrybentem mojego kanału. Drugi jest taki, żebyście spośród moich filmików wybrali wasz ulubiony przepis, udostępnili go na swoim Facebooku i napisali, dlaczego jest waszym ulubionym przepisem. A trzeci jest taki, żebyście w komentarzu pod tym filmem napisali, że bierzecie udział w konkursie i który przepis został tym waszym wybrańcem. Rozstrzygnięcie konkursu odbędzie się w piątek dwunastego grudnia, także wieczorem spodziewajcie się wyniku ze zwycięzcą. I ja wybiorę zwycięzcę na drodze losowania. Także do zobaczenia w piątek z wynikiem. Teraz się z Wami żegnam i nie ukrywam, że mam zamiar skończyć tu co nieco, chyba właśnie tego pana <laughs> jako zwycięzcę. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!